Pogoń Szczecin po mizernym starcie do sezonu zdecydowanie nie próżnuje. Choć nie mamy jeszcze oficjalnego potwierdzenia, kwestią czasu wydaje się być transfer Eftymiosa Kulurisa do saudyjskiego Al-Ula. W ubiegły weekend portowcy zwolnili Željko Sopicia, zgarniając tak bardzo potrzebne trzy punkty w meczu z Widzewem. Natomiast wtorek przyniósł prawdziwą bombę w postaci informacji o niemalże zaklepanym, rekordowym transferze Sama Greenwooda z Leeds United. Ale Alex Hadithagi najwidoczniej nie ma dość. Jak się dowiadujemy, Pogoń stara się o kolejnego bardzo mocnego zawodnika. Mowa o reprezentancie Kosowa i dwukrotnym mistrzu Szwajcarii w barwach Young Boys Berno. To dwudziestosześcioletni Donat Rrudhani. Wyceniany przez serwis Transfermarkt na milion osiemset tysięcy